Cześć dziewczyny, dzisiaj zajmiemy się naszymi zmarszczkami mimicznymi. Przedstawię krótki zabieg, jaki możemy sobie wykonać same w domu. Do demakijażu użyjemy płynu micelarnego, potem zrobimy krótki masaż kremem do masażu z kolagenem i elastyną. Dodatkowo nałożymy liftingującą maskę kremową oraz krem z elastyną, olejem baobabu i kolagenem. Rozpoczynamy demakijaż od płynu micelarnego. Jako kolejny etap zabiegu wykonamy krótki masaż kremem do masażu. Krem ma w swoim składzie kolagen, elastynę, witaminę A i E, olej arganowy. Ma on świetne działanie uelastyczniające, nawilżające. W swoim składzie tak samo posiada antyoksydanty. Jest świetnym kremem do masażu, daje fantastyczny poślizg, ale nie pozostawia przy tym tłustej skóry, tak jak na przykład przy używaniu olejków do masażu. Rozprowadzamy produkt dokładnie na całej twarzy, kolistymi ruchami rąk. I teraz delikatnie masując, skupiamy się na najważniejszych dla nas miejscach, czyli miejscach, gdzie występują nasze zmarszczki mimiczne. Delikatnie masujemy. Kolejnym etapem masażu będzie troszkę mocniejsze masowanie mniejszymi kółkami, też skupiając się na miejscach dla nas najważniejszych, czyli zmarszczka mimiczna, tak zwana małpi pyszczek. Mocno dociskamy. Im mocniej dociśniemy, tym bardziej pobudzimy swoje krążenie. Poprawimy również wchłanianie składników aktywnych. Okolice oczu, zmarszczki na czole. Masujemy w prawo, w lewo, malutkimi kółeczkami. Masaż ten doskonale pobudzi ukrwienie w naszej skórze i tak jak już powiedziałam, poprawi również wchłanianie kolejnych składników, które nałożymy na twarz. Teraz możemy całą dłonią i wokół oczu. Pamiętamy o tym, że masujemy do środka oka pod oczami, po to, żeby nie rozciągać sobie skóry oczu. Głaszczemy na koniec i kończymy masaż twarzy. Po zakończeniu masażu suchymi wacikami ściągamy resztki produktu. Kolejnym produktem jest liftingująca maska kremowa. Ma ona w swoim składzie kolagen, elastynę, kwas hialuronowy, olejek arganowy i co ciekawe zieloną i białą glinkę. Zielona glinka jest szczególnie ważna przy skórze zwiotczałej, przy takiej cerze, która potrzebuje odprężenia, odświeżenia, ale ma również działanie nawilżające, uelastyczniające. Nakładamy maskę równomiernie na całą twarz i czekamy 15 minut. Po 15 minutach zmywamy produkt. Ostatnim etapem naszego zabiegu jest serum kolagenowe z elastyną. Rewelacyjny produkt, naprawdę świetny. Zawiera kluczowe produkty, kluczowe składniki odpowiedzialne za poprawę elastyczności naszej skóry. Nakładamy na całą twarz. Od razu daje uczucie wygładzenia. Skóra od razu staje się lepiej napięta. Pamiętajmy o tym, jak ważny jest dla naszej skóry kolagen i elastyna. Kolagen poprzez swoje procesy przekształcania z czasem traci właściwości wiązania wody, przez co nasza skóra staje się bardziej sucha, mniej elastyczna. Dlatego pamiętajmy o tym, żeby jak najwięcej dostarczać kolagenu do naszej skóry. Elastyna po 25 roku zaczyna zanikać, więc też nasza skóra automatycznie traci na jędrności, elastyczności. Także i tutaj zwróćmy uwagę na to, żeby dostarczyć jak najwięcej składników odpowiedzialnych za te dwa procesy, czyli elastyczność i nawilżenie, ujędrnianie naszej skóry. Dziękuję bardzo.